Proszę Państwa, chyba każdy ma swój Everest, czyli szczyt, na który się wspina albo wspiął. Czasami ta droga jest bardzo żmudna, trudna, czasami się spada w dół po to, żeby potem się znowu wdrapywać, ale siła jest kobietą i bardzo często kobietom to się udaje.
No i my teraz porozmawiamy m.in. z autorką i bohaterką książki Kobiece Everesty. Jest z nami Małgorzata Wasilewska, właśnie autorka publikacji, oraz pani Anna Drążek-Sokołowska, jedna z 23 bohaterek.
Dzień dobry paniom, witamy serdecznie w pięknych kolorach. Jest kolor jesieni i jest kolor, no już taki wiosenny, można powiedzieć. Piękne panie, dzień dobry. Jak trudno wspiąć się na Everest, pytam pani Małgorzaty Wasilewskiej. Jaki ma pani wniosek po przeprowadzeniu rozmów, bo to nie są wywiady, to są rozmowy rzeki z tymi bohaterkami. Jak trudne jest wspięcie się na Everest?
Ja myślę, że samo wspięcie nie jest trudne. Trudny jest długi proces i żmudny wspinania się, ale i schodzenia, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Mam taki wniosek po przeprowadzeniu tych 23 długich rzeczywiście rozmów, że w kobietach drzemie ogromna siła, jeśli tylko dadzą sobie przestrzeń na to, żeby z niej skorzystać. Bo mam wrażenie, że to z tym przyzwoleniem jest największy problem.
Pani Anno, pani historia też została opisana m.in. w książce. Proszę powiedzieć, jak wyglądał pani Everest, jakie bazy trzeba było zaliczyć, aby w końcu wspiąć się na sam szczyt, no i powalczyć z przeciwnościami losu, a te w pani wypadku były bardzo smutne i wiele pani przeżyła.
Tak, jednak nie chciałabym, żeby definiowały mnie tylko te złe przeżycia, które przytrafiły mi się w życiu, tylko to, w jaki sposób z tymi przeciwnościami walczyłam. Myślę, że tutaj ogromną siłę dała mi praca, którą zmieniłam, praca jako makijażystka, bo tutaj obrałam sobie cel, marzenie, do którego dążyłam i myślę, że każda kobieta, jeżeli postawi sobie taki cel, będzie jej łatwiej walczyć z tymi przeciwnościami, które jej spotykają. Nie możemy się przede wszystkim na nich skupiać, musimy je przepracować, to prawda. Często potrzebne są do tego terapie, bo uważam, że wiele kobiet boi się tego, natomiast ja traktuję terapię jako samorozwój, bo tutaj to było potrzebne i na co dzień spotykam wiele kobiet, które opowiadają mi o swoich przeżyciach i uważam, że to dodałoby im więcej siły. Jak ja walczyłam z przeciwnościami losu? Mam dwie kochane córeczki, o których musiałam myśleć, bo nie tylko mnie dotknęły te przeżycia. Moje córki straciły tatę w bardzo wczesnych latach dzieciństwa.
Także tutaj była moja ogromna rola, żeby im pomóc to przetrwać, przepracować, żeby były silnymi kobietami, pełnymi wiary w siebie. I tutaj myślę, że to się udało, tak? Bo dzisiaj patrząc na moje już dorosłe córki, widzę w nich silne, silne kobiety, które również mają swoje cele i ja na co dzień je w tym wspieram.
Pani Małgorzato, w jaki sposób poszukiwała Pani bohaterek swoich książek? Jaki był klucz oprócz tego, że są one kobietami, które wiele przeszły? To nie są kobiety z pierwszych stron gazet, z portali plotkarskich. To są kobiety takie, które możemy spotkać obok nas.
I tak, i nie.
Aha.
<laughs> Dlatego, że do projektu zaprosiłam 20 kobiet nieznanych mi, czy znanych pośrednio przez kogoś. Szukałam ich przez różne fora internetowe, przez grupy w mediach społecznościowych, przez znajomych znajomych. Duże jest prawdopodobieństwo, że każdy z nas zna kogoś, kto miał trudniejsze losy, wiemy jakąś niespotykaną, inspiracyjną historię, jaka drzemie w czyichś losach i tym szlakiem wybierałam bohaterki. Natomiast historii było znacznie więcej. W książce ujęte są 23 historie. Przeprowadziłam ich koło 100 takich rozmów i zaprosiłam również, jak widać w tej chwili, do projektu trzy osoby, o których można powiedzieć, że znamy je jednak z telewizji.
Mhm.
Pierwszą z nich jest Ilona Felicjańska-Montana, drugą Magda Witkiewicz, bardzo znana pisarka, i Basia Ritz, która jest zwyciężczynią pierwszej edycji programu MasterChef.
Pani Małgorzato, okazuje się, że to jest pani pisarski debiut. Debiut w tym sensie, że wcześniej pisała pani do szuflady, no ale teraz przyszedł czas na pierwszą publikację.
<laughs> Tak, była chyba na to najwyższa pora, biorąc pod uwagę, że mam 45 lat, ale zgodnie też z teorią nic nie dzieje się w czasie, kiedy nie poradzimy sobie z czymś. Tak, to mój debiut, sporo rzeczy leży w szufladzie, może wreszcie ujrzy światło dzienne, natomiast tutaj bezpośrednią inspiracją do tego, żeby zacząć działać, po pierwsze była sytuacja pandemii, w której pomyślałam, że to jest dobry moment takiego otwarcia do rozmów szczerych, głębokich, wzruszających, radosnych, bo one są naprawdę przeróżne, te historie, niosą przeogromną dawkę śmiechu. Z drugiej strony pomyślałam sobie, że sama jestem po Czy ja wiem, może nie trudnych przejściach, ale jakichś, które wyzwoliły też taki impuls, żeby zacząć doceniać samą siebie. Żebyśmy zaczęły też my, kobiety, patrzeć na siebie jako wystarczająco dobre, żebyśmy nie musiały ciągle czegoś udowadniać społecznie, rodzinnie, w kręgu znajomych, bo przecież nie musimy. Mamy w sobie dość dużo siły, tylko czasem same w siebie nie wierzymy.
Pani Anno, jak pani przeczytała te 22 pozostałe rozmowy, to pani, silnej kobiecie, te rozmowy dały jeszcze więcej siły? Co pani sobie o nich pomyślała, o tych innych, można powiedzieć, koleżankach, jeżeli można tak to ująć?
Myślę, że tak, choć oceniłabym teraz na tym etapie, jakim jestem w życiu, że jestem już silną kobietą, pełną motywacji i chciałam, opowiadając tą historię w książce, właśnie dać siłę do tego, że jeżeli nawet jest nam ciężko, to możemy to zmienić. Możemy mieć kochającego partnera, takiego, którego chcemy, który nas wspiera, a nie osobę, która nas ciągnie w dół. Także na pewno również całe życie się uczymy i historie, które przeczytałam, również mnie uczą wiele, wiele więcej. Do końca za rok będę również inną kobietą i będę mogła powiedzieć może co innego niż na dzień dzisiejszy, bo tak samo myślę, że to już rok czasu minęło, kiedy opowiadałam swoją historię. Dzisiaj już mam więcej wniosków.
Drogie panie, 23 kobiety wspięły się na swój Everest, ale jak to bywa we wspinaczce, czasem trzeba zejść do bazy, no i wieść potem życie jak co dzień. Co powinno kierować kobiety w życiu codziennym, aby z tymi problemami sobie właśnie radziły? Pani Małgorzato.
Pani Małgorzato, pani wysłuchała tych wszystkich historii, doskonale pewnie pani o tym wie.
Nie wiem, co powinno. Myślę, że warto, żeby przede wszystkim nauczyć się, że nie musimy niczego udowadniać, że mamy ogromne pokłady możliwości. Nie zawsze jesteśmy w takim momencie, że możemy je wydobyć, bo sytuacje w życiu są różne, ale że zawsze warto pamiętać, żeby się nie poddawać, że warto zawalczyć o siebie taką, jaką jestem, czy takimi, jakimi jesteśmy, jeśli myślimy w kontekście jakiejś rodziny. Jedna z bohaterek powiedziała, wiesz, pamiętaj o tym, żeby nigdy przenigdy się nie poddawać i zawsze szukać sprzymierzeńców.
I to jest świetna puenta tej naszej rozmowy.
Tym sprzymierzeńcem masz
Nigdy się nie poddawać i iść do przodu. Bardzo dziękujemy. Tyle Małgorzata Wasilewska, Anna Drążek-Sokołowska, premiera książki 8 marca.
Tak, no a jakże, 8 marca, proszę Państwa, serdecznie zapraszamy.
Dzień Kobiet.
Siła jest kobietą, a jakże.